Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski, a dzisiaj przyjrzymy się bliżej zestawowi siedem pięć trzy jeden siedem Mandalorian i Dziecko. Zapraszam do oglądania. Zróbmy jeszcze szybki look na pudełko, a więc na początku, a raczej na przedzie pudełka są przedstawione te dwie postacie, numer sto trzynaście i sto czternaście Brickheadsów. Do góry uszko Baby Yody w skali jeden do jeden. Tył opakowania prezentuje się tak, tutaj bez tego poda jest Baby Yoda, <laughs> tak zrymowałem nawet. No i tutaj mamy, że też są podstawki pod te figurki. Tutaj ten element chyba jest nadrukowany, te pewnie też, no zobaczymy zaraz. Ogólnie powiem Wam, że bardziej się skupię na omówieniu tutaj elementów, jakie dostajemy, niż na samym modelu, bo w Star Warsach jestem laikiem i nie chcę tutaj się zbłaźnić, ale no bardzo cienka tektura, przez co się trudno otwiera. Ogólnie robię Wam teraz recenzję tego zestawu, bo przydatne są mi elementy do pewnego moka, który tworzę i po prostu musiałem otworzyć ten zestaw i kurczę, tych elementów to jest ogrom jak na taką cenę zestawu, tym bardziej, że kupiłem go za trzydzieści pięć złotych. No naprawdę i nawet te instrukcje wyglądają tak bardzo, ale to bardzo ekskluzywnie. Zobaczcie sami. Na czarnym tle, tak właśnie w takim rozświetleniu Mando i tak samo Grogu. No naprawdę wow. No i woreczki, nawet ponumerowane mamy. Drugi worek, drugi worek i drugi worek. Z tego pewnie będziemy składać Mandalorianina. I dwa woreczki z numerem jeden. Mogę Wam już powiedzieć, że ten element głównie mi jest potrzebny do moca, a właśnie, bo nigdzie nie mogłem znaleźć, także co? Wydaje mi się, że otworzymy sobie te paczki już i wysypiemy, żeby zobaczcie, jakie tutaj elementy są fajne i przydatne. No zobaczcie, tyle tych różnych plate'ów w kolorze Dark Tan, które są mega przydatne do formowania terenu albo jakiegoś ro-, robienia po prostu ziemi, bo moim zdaniem ziemia z tego koloru wygląda świetnie. Te elementy do robienia techniką Snot, również w kolorze Sand Green do jakiejś trawki. Naprawdę mega są te elementy w tym zestawie. Bardzo się cieszę, że Udało mi się go kupić w takiej przystępnej cenie. Tutaj jeszcze więcej klocków. Zobaczcie, takie tutaj jakby zaokrąglone elementy w kolorze białym. Też taki duży element pod tego poda, tutaj to uszko, kilka transparentnych takich walców, tile, to jeszcze taki jeden na dwa na trzy raczej, ale to chyba tylko taki jeden. Ok, no i oczywiście oczko Baby Yody. Chyba nawet takie podobne miała Hedwiga z tej serii BrickHeadz, jeżeli dobrze pamiętam. To sobie trochę na bok odłóżmy, a raczej do tyłu. I wysypmy, co tutaj Mando ma nam do zaoferowania. No i zobaczcie, te elementy są nadrukowane, naprawdę super. To są połówki kwadratu oczywiście, jakbyśmy tak złożyli, to mamy tile'a dwa na dwa. O, zobaczcie. Też kilka tych takich posrebranych elementów, dużo koloru dark bluish grey. No i <clears throat> przedostatni woreczek. Zobaczcie, lornetki, a raczej pewnie rolnet, lornetka jedna w takim oto kolorze light bluish grey. Też tutaj takie fajne pozaokrąglane elementy mniejsze. Kilka takich dark orange, a raczej chyba to jest dark orange, z tego co pamiętam. Też te elementy są świetne, bo można z nich masę detali zrobić, bo są małe i naprawdę dodawają budowlom masę, ale to masę szczegółów. No i ostatni worek, zobaczcie, już tile jakiś też w kolorze light bluish grey. Tutaj też broń. Jakaś super, naprawdę bardzo mi się podobają te elementy w tym zestawie. I też takich broni ze Star Warsów nie mam zbyt wiele, bo zestawów z tej serii też zbyt wiele nie posiadam. Te elementy są też tak przydatne i użyteczne, że to jest głowa mała, a jest ich tutaj, no zobaczcie, no leżą tutaj niedługo wszędzie te elementy. Jeszcze tak teraz sobie pomyślałem, żebyśmy zajrzeli może do instrukcji, czy coś ciekawego jest. Tutaj w tej instrukcji jest po prostu budowa. A i zobaczcie, to chyba jest też nadruk, bo nie widziałem tego klocka nigdzie, ale tutaj jest narysowany. O, tu będzie pewnie. No zobaczcie, nawet takie serki jeden na dwa nadrukowują w takich zestawach małych, a w tych ogromnych jest, są same naklejki prawie, że. Mówię, nie mówię, że we wszystkich, ale w sporej ilości. Reklama zestawów, a raczej figurek tutaj są, a tutaj są zestawy po lewo z linii Star Wars, spis elementów, a w pierwszej instrukcji wydaje mi się, że nic ciekawego nie będzie, bo Przejdziemy od razu do budowy tutaj tego poda i na samym końcu, a jednak jest reklama gry The Skywalker Saga. No i przejście do drugiej instrukcji. Także co, ja sobie to zbuduję i przechodzimy zaraz do pełnej i prawowitej recenzji. Podczas tego całego omawiania elementów zapomniałem wspomnieć o tych elementach, bo jakoś mi umknęły, powiem wam szczerze. I tak jak te są takie dość pospolite, ale kolor mi się wydaje dość rzadko występujący, tak ten element jest naprawdę bardzo użyteczny, bo ma dwa study, a raczej dwa briki wysokości, albo nawet niecałe dwa briki. No niecałe dwa briki wysokości, ale jest on na pewno użyteczny do konstrukcji. Tak te elementy są jeszcze bardziej użyteczne, bo zobaczcie, zarówno po tej stronie mają study, jak i po obu stronach, oczywiście z tyłu nie mają. To było używane do serii Super Mario, na przykład do właśnie tworzenia jakiejś bomby w tych seriach kolekcjonerskich i z każdej ze stron, a raczej z pięciu ze stron, bo od dołu są gniazda, można było po prostu otajlować tą oto bryłę. Obie postaci są już skończone i najpierw przyjrzymy się krótko częściom zapasowym w tym zestawie, bo jest ich dość sporo, jak możecie zauważyć. Na pewno wart uwagi jest ten oto trzymasz do miecza świetlnego, zazwyczaj używany, oczko Baby Yody i w sumie chyba tyle. No może ten jeszcze taki tutaj blaster, czy też jakiś pistolet można też część użyć. Także to sobie biorę na bok i zaczniemy może od samego Mando. A więc naprawdę figurka, a raczej postać bardzo ładnie wygląda, jest bardzo ładnie zbudowana. Dookoła się ona tak prezentuje właśnie. Osobiście najbardziej urzekła mnie ta peleryna czarna, nawet nie widziałem jej na opakowaniu, że on ma taką pelerynę, świetnie to wygląda. To też tu jakiś blaster, broń, zapewne właśnie Mando. Te elementy są też tutaj się świetnie prezentują i ogólnie tutaj technika budowy też zwala z nóg. Wam tutaj zdjęcie w instrukcji podrzucę, jak to jest zbudowane. Mandalorianin posiada pas, tutaj jest jakaś lornetka, też ma jakiś tutaj pistolet czy coś w tym stylu. Naramienniki. Ten oczywiście jest bardziej wart uwagi, bo drugi jest zwykły brązowy. Hełm ma z Baskaru oczywiście, nie ma jeszcze tej zbroi z tego tworzywa masakrycznie odpornego na uderzenia miecza świetlnego. W zestawie z Tuskenem, czyli Kłopoty na Tatooine, ma już tą zbroję, także tam jaką minifigurkę możemy takiego Mando sobie zdobyć. Także to jest na pewno super sprawa. I ogólnie sama figurka bardzo stabilnie stoi, bo zobaczcie, ta pelerynka dotyka ziemi, przez co on się nie przewróci, tym bardziej jak postawimy go na tej podstawce, to bardzo mocno się to trzyma kupy. Teraz lecimy oczywiście z Baby Yodą, czy też Grogu. Jest to oczywiście przedstawiciel rasy Yoda w Star Warsach. I sama figurka prezentuje się w taki oto sposób. Główka z koloru Sand Green, dół z koloru oczywiście Dark Tan. Tutaj są te elementy, które będą mi potrzebne do mocy głównie. Tutaj fajnie, a raczej <laughs> dziwnie, że nie ma tutaj żadnego zapełnienia, tylko jest dziura w środku po prostu. Uszka też się mocno trzymają. To nie jest nic, naprawdę trudno jest cokolwiek zniszczyć tutaj. Bardzo porządnie to się trzyma, bo gdzieś tam z tym szedłem właśnie pokazać też zestaw rodzicom i wszystko trzymało się kupy. I sam pod też ma, o widzicie, pod już nie jest aż taki mocno skonstruowany, bo coś tutaj się odłamało. No ale też wygląda świetnie, bo zobaczcie, od dołu mamy takie wrażenie, jakby to latało wszystko poprzez te dwa walce w kolorze transparentnym. Tutaj też zapomniałem wam pokazać tych elementów. To są takie dwa wielkie, jakby jedna ósma kuli. To jest jeden element oczywiście. I tutaj też mamy jakby takie kółka, które imitują, jakby ten pod mógł się zamknąć cały. Także to jest na pewno na plus. I ogólnie wydaje mi się, że to było na tyle na ten zestaw, bo więcej tutaj nie ma co omawiać. A jeszcze właśnie zapomniałem wam wspomnieć, że to też się bardzo mocno trzyma podstawy i jest dość masywne, także mówię, jeżeli jakiś tam mały elemencik może nieraz odpaść, ale jak tak normalnie chwycimy, to nie ma szans, żeby coś, cokolwiek odleciało. Także napiszcie mi, co sądzicie o tym zestawie i co byście chcieli jeszcze zobaczyć na moim kanale, bo planuję niedługo specjal. Wybiło mi trzysta widzów, ale musicie mi dać trochę czasu, bo planuję coś na pewno mocnego, co was zaskoczy. Także do zobaczenia. Cześć!